Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 27 odcinku z gry LEGO Star Wars 3 Wojny Klonów. Ja jestem oczywiście Slenderfan, jak to już wiecie, od dawna. I tak, w tym odcinku wykonamy sobie na 100% rozdział 5 tej zielonej kreski, czyli żółtodzioby na 100%. Tak, żółtodzioby na, tak. Żółtodzioby na 100%. I jaką... Wezmę sobie Ventress. Tak, Ventress, tak. Jak to zawsze. Zawsze sobie będę brał Ventress. A no właśnie. Dobrze, teraz coś powiem. Albo. Dobrze, zaczynamy grać powoli. Już zaczynamy grać. No tak. No i tak. No i co? Teraz łącznie z tą misją zostały nam jeszcze tylko dwie misje do wykonania na 100% w tej zielonej kresce. Fajnie. I później zaczniemy niebieską. I później na 100% zaczniemy niebieską, a później fioletową. Tak. A później zobaczcie, co będzie, tak. Dobrze. Postać mieczem. Znaczy nie z mieczem, tylko z... Szybko, znaczy nie szybko strzelam, tylko właśnie... Ciężko zbrojny. To jak się nazywa? Baxter. Ładnie. Dobra. Tutaj mamy rzecz do poniszczenia. No. Tak. O, przepraszam. No. Tutaj coś mamy. Ale to się Ale to dopiero później, bo tutaj się... A dobra, nieważne, nieważne. To jakaś kasa też jest. No. Bo poprzedniej misji, ale mam 30 tysięcy, ale na razie to nie jest najważniejsze. Kasa teraz nie jest najważniejsza, bo już mam 100%, znaczy 100% w sensie kasy, czyli prawdziwego Jedi'a. Co jest? Chwila. W ogóle ja muszę sobie włączyć jeszcze... O, coś się stało? Dobra, nieważne. Dobra, nieważne. Ja muszę sobie włączyć tego wykrywacz kryształów. Tu jest właśnie jeden. Chwila. Bo... O, sorry, nie to chciałem zrobić. Aha.
Bo tutaj właśnie trzeba to tak troszeczkę szybciej. Dobrze, to jest w ogóle pierwszy mini zestaw. Ile mam tu mini zestawów? 0. Czy to w ogóle będzie nasz pierwszy mini zestaw w tej misji? Dobra. Jest pierwszy mini zestaw. Dobra. Idziemy dalej w sumie. Tu nic innego na razie nie ma. Chwila. A te mają... Dobrze, ten sobie ten... Dobra, niech będzie ten sobie, to za różnica w ogóle. Żadna. Żadna. I zjeżdżamy w dół. Teraz właśnie. Dobra. Jesteśmy już na dole. I tu już mamy troszeczkę mniej zostało jeszcze do zdobycia, bo tam był jeden, a tu już jest więcej. Tak. Dobrze. Ciężko zbrojny jakiś jest. A więc dobrze. Teraz walczymy z tą bestią. O, patrzcie, już jedno serduszko skusiłem jej. Tak, skusiłem. Skusiłem. A teraz nie walczę, bo nie ma... Znaczy teraz jej nie atakuję, bo nie ma serduszek. Bo teraz no właśnie nie ma pokazanych serduszek. Tylko jak są pokazane serduszka, to mam ją atakować. Tak, to mam ją atakować. O, właśnie teraz na przykład. Pięknie. Dwa serduszka poszły, a łącznie miała 5. Tak. Łącznie miała 5. Wow. Przepraszam. No dobrze, to już mamy jakieś rzeczy do odblokowania. Może... Dobrze, za chwileczkę powiem. Może na początek pójdziemy sobie tutaj. Idziemy. Aha. To mamy coś takiego. No i to mamy mini zestaw oczywiście. Oczywiście, że mamy. A jeszcze musimy tutaj tak aktywować. Właśnie potrzebny nam jest który? Ten. Dobrze. Mamy już drugi mini zestaw w tej misji. Fajnie. To już drugi. Tak. Drugi. I tutaj właśnie musimy przejść, żeby to się... Tutaj musimy właśnie...
przejść, żeby mieć kolejny zestaw właśnie. Ale najpierw musieliśmy to oczywiście odblokować, tak. O, co jest? Dobra, nieważne. Tutaj... Wow, to jest szybko zdobędziemy ten zestaw. Patrzcie, pyk, pyk, pyk. I mamy trzeci mini zestaw kolekcji. A, już wszedłem w ogień, to już nic, dobrze. Jestem już? Jestem już oczywiście. No i dobrze, to dalej musimy walczyć z bestią. Tu troszeczkę kasy też zbiorę sobie. Bo czemu nie? Nie zaszkodzi. Znaczy fajnie mieć troszeczkę kasy też. Dobrze. Teraz musimy jej tylko już po prostu zniszczyć po prostu oczy. No coś w tym stylu. Dobra, pięknie poszło. Jedno oko, teraz pójdzie drugie. Pójdzie drugie. A nie. Nie no, pójdzie oczywiście drugie. Aha, jeszcze się nie pokazały serduszka. Ale zaraz pewnie się pokażą. Tak jest właśnie. Dobrze. No. Dobrze, już bestia została pokonana. A my będziemy sobie... Jest jakaś tutaj postać z mieczem? Jest. Jakąś postać z mieczem. Na przykład to nazywa się Barys Ofi. Idziemy tutaj dalej. Wow. O, patrzcie, jedna część mi zostało. O, to już wiadomo, o co tutaj chodzi. Wiadomo, przecież nie. Wiadomo. Dobra. I mamy mini zestaw, bo nam go wypluła. Znaczy, po prostu zdobyliśmy mini zestaw. Wow. Kolejny mini zestaw. Zdobyty to już chyba był czwarty, jeżeli się nie mylę. Ale pewnie się nie mylę. Tak, czwarty. A tutaj powoli się zbliżamy do piątego. Tak, bo tam na prawo jest. Tak, tam na prawo jest piąty.
Właśnie tak. Ale musimy sobie wziąć tą. Nie tą. Tą postać. Na przykład po prostu na taką postać, wiadomo, na taką postać na przykład. Nazywa się ona, ta postać nazywa się Robonino. No i dobrze, teraz takiego droida, znaczy droida takiego R2-D2, coś w tym stylu. I dobrze. I mamy mini zestaw 5 na 10. Fajnie. A tu też coś jest. Tu też jest, o patrzcie, 3 na 5, to też jest ten mini zestaw. Teraz musimy przejść tutaj. Fajnie. Teraz sobie jaką postać byśmy musieli tutaj wziąć w sumie? Tą na przykład. Dobra, z nim mniejsza. Mniejsza z nimi. Idziemy dalej tam. Nie będziemy się z nimi patyczkować, się z nimi bić. Tylko idziemy dalej. Bo już tutaj jesteśmy. Dobrze. A ten się nazywa Dowódca Pons. Dobrze, może na początek sobie nim pogramy. Tutaj sobie może na początek pogramy. O właśnie, potrzebuję na razie, słuchajcie, tego. Ojej, ojej, oj. Dobrze. Ale się... Oj! No co? Dobra, dobra, grzeje się, grzeje się. Dobrze. Znaczy świeci się, czy tam grzeje się. Dobra. Mniejsza o to. Teraz to. Aj! Znowu zabili. Dobra, udało się, pięknie. 2 na 6 teraz jest. No więc jest dobrze w sumie. Spokojnie się uda. Uda nam się spokojnie. Spokojnie się uda.
Dobrze. Okej, dobrze, już to już 3 na 5. Fajnie. Okej, to nam zasłania, więc to sobie... Ojej. To sobie też postrzelamy, bo to nam zasłaniało zbyt bardzo. O właśnie. I tam jest szósty ten kartonik, jakby to pudełko złote. Tak, złote, nie srebrne. Dobra. No i to jest... Dobrze. To już szósty zestaw kolekcji jest. Bo na przykład, no właśnie, ściągnę sobie na to w sumie. Okej, dobrze, monetka zebrana. No dobrze. I co, teraz się przełączamy na tą drugą stronę. Dobrze. Postać miecza na przykład niech będzie ta. I patrzcie, jest tam już jakiś czwarty na 5. O właśnie to. Fajnie. Okej. Na początek sobie pójdę tutaj. No patrz, to jest już piąte. I mam zestaw ciekawy, który to już będzie w ogóle siódmy. Małć. A odcinek trwa 15 minut już teraz. No właśnie. Dobrze. Biorę sobie ten, gdzie jest ten zestaw? Tu jest. Ale jeszcze raz sobie pójdę tutaj. No właśnie.
O właśnie, bo tu jeszcze jest mini zestaw. I to już który? Ósmy, aha, dobrze, ale chwila, ja jeszcze przełączę na tego, właśnie tak. I pójdę tutaj. Nie no. Dobrze, jestem tutaj, tutaj, dobra. Teraz na tego. Tutaj trzeba... Aha. O właśnie. I za to jest mini zestaw. Tak. Fajnie, już to już dziewiąty, sobie tutaj zobaczę, co tam. Czy tutaj w ogóle coś jeszcze jest? Oj. A, to ja mogę iść dalej. I tutaj się zawracam. I został nam w ogóle jeszcze tylko jeden mini zestaw. Wow, jeszcze jeden mini zestaw. No właśnie. Tak. Wezmę sobie właśnie tego. Potrzebny jest... Tutaj muszę strzelić. Dobra. A, tutaj też pociągnąć to już trzeci na 5. No, patrzcie. Dobra. O, patrzcie, tam jest jeszcze jedno. Oj. O właśnie. Dobrze. Łódź. Okej, aktywuj to. Ojej. Gdzie to w ogóle jest?
A tu pewnie gdzieś będzie, na pewno tutaj musi być tutaj. O właśnie jest. I proszę bardzo, 10. mi zestaw zdobyty w tej misji. Fajnie. Zapisujemy, wychodzimy. Co tam? No, zapisujemy, wychodzimy. Status poziomu. Trochę tam monetek wpadło, około chyba 31 tysięcy, nie wiem. Ale coś tam wpadło na pewno, wiadomo. I co, jaką postać teraz mamy? Kolejny jeśli nie zostało. Jaką postać? Zobaczymy. To jest ten, jak się nazywał? Nie. Darth Maul, fajnie. No dobrze. Który to tak 41 klocek do kolekcji, złoty klocek do kolekcji. No tak. Fajnie, fajnie. No tak, a więc co? Ten odcinek, słuchajcie, już kończymy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć! Wow, zginąłem, czemu zginąłem? Nieważne, cześć.